Cześć kochani, witajcie w haulu zakupowym. Dzisiaj pokażę Wam ubrania, jakie kupiłam, żeby odświeżyć swoją szafę na wiosnę. Bardzo mi prześwietla ten biały sweter, ale zaraz się przebiorę, jak już Wam go o nim opowiem, bo to też jest nowa rzecz. Przebiorę się i już tak mnie nie będzie prześwietlało. Teraz naprawdę ciężko jest mi się ustawić, żeby on dobrze wyglądał, żeby było widać go, a nie, że jest po prostu biała plama prześwietlona. Także tak, zanim zaczniemy, tylko szybka informacja ważna, że w opisie pod filmikiem macie wszystkie linki do rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę i oczywiście macie wymiary mojej sylwetki. Także zaczynamy i zacznę właśnie od tego sweterka. Muszę być bardzo blisko kamery, żeby oddać właśnie, jak on naprawdę wygląda. To nie jest biały sweterek, on wygląda jak biały, ale to jest kolor ecru i zamówiłam go przez Zalando na bardzo dobrej promocji i ta promocja nadal trwa, bo promocja to minus pięćdziesiąt procent, więc dużo. Ten sweterek kosztował, jego pierwotna cena to czterysta złotych, także dałam za niego dwieście złotych, czterysta, za czterysta bym go nie kupiła, uważam, że troszkę przesada. Natomiast materiał jest bardzo dobry, bo jest to sto procent bawełna i jest to sweterek z firmy Sir Raymond Tailor? Tak, Sir Raymond Tailor, Taylor, tak, tak mi się, to, Tom Taylor? Nie, Sir Raymond Tailor, tak mi się wydaje. To jest pierwszy sweterek z tej firmy i <laughs> dobrze nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale chyba dobrze powiedziałam. E, także tak on wygląda, bardzo fajny, tutaj ma taką e, teksturę, jestem z niego zadowolona. Wiadomo, on tutaj będzie się brudził od makijażu, jak każdy biały, jasny sweterek czy golfik. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak biały golf będzie świetnie wyglądał z czarną marynarką. Troszkę przypomina mi to, ma taki vibe old money girl, jak teraz są popularne na TikToku te filmiki, to tam właśnie głównym elementem bardzo często jest biały golf. E, także troszkę mi to tak e, przypomina właśnie ten styl dawnych lat, e, ale tam dziewczyny też e, e, łączyły te białe golfy z, golfy z innymi marynarkami. Też uważam, że to świetnie wygląda, ale tutaj czarna marynarka uważam, że naprawdę bardzo mocno pasuje, dlatego że jest ten kontrast duży, a jednocześnie to ładnie ze sobą współgra. Naprawdę bardzo tak szykownie, elegancko to wygląda. No do mnie taki styl przemawia. Kolejna rzecz, która jest moją ulubioną i podoba mi się najbardziej z tego całego haulu, to jest kurtka z firmy Tom Joule. O, tutaj Wam może pokażę, o tak, w ten sposób widać prawdziwy kolor tej kurtki. Jest to firma brytyjska i ta kurtka jest w takim stylu English countrywear, czyli taka, angie-, taki angielski styl wiejski, ale nadal szykowny, elegancki. Zobaczcie, jaki w środku ma piękny print kwiatowy i tutaj jeszcze są jelenie, czy taki właśnie nawiązujący print do natury. Kurtka ma tutaj takie wstawki a la sztruksowe. To jest taki, no taki sztruks. Zobaczcie, jak to bardzo ładnie wygląda. Z tyłu przepiękne zapięcie, które kojarzy mi się z takimi kurtkami jeździeckimi. Można sobie zmniejszyć tą kurtkę z tyłu, ale nie polecam, dlatego że jak tak zrobiłam, to jednak ona brzydko się układała. Tutaj po prostu tak się marszczyła i to nieładnie wyglądało, więc zostawiłam tak jak jest. No przepiękna, zobaczcie na te detale, tutaj takie brązowe, te zakończenia, takie jakby ala skórka. Podejrzewam, że to nie jest prawdziwa skóra, tylko taka skóra ekologiczna, tak mi się wydaje, ale pewności nie mam. E, więc tak, to jest rozmiar S. Tak, chyba tak, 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 tak. Tak, e, to jest rozmiar trzydzieści sześć, U S cztery, U K osiem. Także mierzę i pokazuję Wam, jak wygląda na ciele. I tak wygląda ta kurtka w całości, ale muszę Was ostrzec przed jedną rzeczą, że ta kurtka jest troszkę niewymiarowo szyta w stosunku góra-dół, dlatego że tutaj jest dużo mniej, mniej miejsca niż tutaj na dole, po prostu stosunkowo. Ja na przykład mam tą kurtkę na styk, ale wiele kobiet napisało właśnie opinię na Zalando, że z tego powodu musiały tą kurtkę odesłać, bo po prostu nie zmieściły się tutaj w biuście, nie mogły się dopiąć, a na dole miały bardzo dużo miejsca i kurtka była luźna. Tak samo ja tutaj mam naprawdę sporo miejsca w tej kurtce. Ona jest tutaj taka, wiecie, idealna, luźna, fajnie dużo miejsca mam. Nawet jak ją założyłam, to tak poczułam, kurde, czy ona na pewno na mnie nie jest za mała, ale takie kurtki są bardziej dopasowane. One, one nie mają tyle miejsca co sportowe kurtki i inne takie casualowe kurtki, więc one są dopasowane, ale na początku właśnie zmartwiłam się, czy ona na pewno nie jest na mnie za mała. I tak troszkę w niej pochodziłam i stwierdziłam, że nie jest za mała, jest dobra, jest idealna, ale jest po prostu na styk, także ostrzegam Was, że ona właśnie jest szyta jakoś tak troszkę niewymiarowo w taki sposób, dosłownie w taki sposób. Tutaj na zdjęciu zobaczcie sobie, że widać, że ten profil nie jest taki i taki, tylko dosłownie taki. Kolejna rzecz to też jest kurtka, też w podobnym stylu, tylko że ona wygląda troszkę inaczej niż na zdjęciu i dlatego tą kurtkę będę odsyłać. Możecie zobaczyć, że na stronie ten zamek ma całkiem inny kolor. Nie wiem, czy widać to w kamerze, ale chyba to widać. Ten zamek ma tutaj taki bardzo brzydki kolor y, złota, taki dziwny odcień, taki mogłabym powiedzieć tandetny. Na zdjęciu on jest całkowicie inny i ten kolor złota mi się naprawdę bardzo nie podoba. To jest kurtka z, tego, z tej firmy U S Polo Association i kupiłam ją bardzo tanio. Ta promocja chyba nadal trwa, jak wstawię ten filmik dzisiaj. Jeszcze wczoraj ta promocja była, więc wydaje mi się, że jest.
I tą kurtkę możecie kupić za dwieście, nie pamiętam dokładnie cen, ale dwieście coś złotych, przecenioną z ośmiuset. I nie ukrywam, że cena mnie skusiła i stwierdziłam, że jeżeli ta będzie dobra, to zostawię sobie te dwie kurtki, bo naprawdę bardzo ładna kurtka, no ale tak jak mówię, ten kolor nie. I też nie podoba mi się, jak leży, bo ma troszkę taki, powiem Wam, yy, kształt męski. Zobaczcie, jakby znowu ta jest po prostu na górze węższa, szersza, a na dole jest, na dole jest węższa. Przepraszam Was, jeżeli tutaj gdzieś migocze delikatnie ekran. Bardzo się na to denerwuję, ale nie mam na to wpływu, dlatego że cały czas na dworze jest bardzo pochmurnie i do mojego mieszkania wpada bardzo mało światła, przez to filmiki tracą na jakości. Ja też bardzo długo zwlekam czasami z vlogami, wstaję rano, chcę nagrywać, ale jest tak ciemno, że odechciewa mi się nagrywać, dlatego że wiem, że jakość pójdzie w dół i nie będzie to dobrze wyglądało. Zapaliłam teraz jeszcze lampę, chociaż ta lampa tutaj daje mało światła, ale mam tutaj jeszcze jedną lampę, żeby rozświetlić. Ale te lampy nie dają rady rozświetlić tego pokoju, bo ta lampa, którą mam w sypialni, jest taka, wiecie, żółta, bardzo mało światła daje. Tutaj mam kupioną dodatkową lampę, to rozświetla mi twarz, ale nie rozświetla z tyłu. Ona musiała być naprawdę potężna, żeby rozświetlić cały pokój, więc zastanawiam się nad zainwestowaniem w takie lampy, no ale one są bardzo drogie, więc nie wiem. Zobaczę. Kiedyś nagrywałam bardzo często w tym pokoju i wszystko było w porządku, bo po prostu było widno na dworze. Teraz jest naprawdę bardzo pochmurnie i ciężko się nagrywa, także przepraszam Was, jeżeli tam coś miga. Mnie też to bardzo irytuje. Także tak wygląda ta kurtka. Pokażę Wam, poczekajcie, obniżę o kamerę, żeby było widać ją w całości. Dobra. I tak ona wygląda. I widzicie, tutaj ona znowu jest wąska, a tutaj jest szeroka, więc y, totalnie odwrotnie do tamtej i przypomina, takimi, przypomina ona mi taki kształt męski. No nie czuję się w niej dobrze, powiem Wam szczerze, więc y, nie podoba mi się. Tutaj ma taki elastyczny materiał, więc fajnie, bo jest wygodnie. Tak wygląda z tyłu. Ładna kurtka, ale tak jak mówię, to bardzo dużo zepsuło ten kolor, no i ten format, y, ten krój mi się nie podoba totalnie. Także ja tą kurtkę odsyłam mimo tej niskiej ceny. Kupiłam jeszcze taki sweterek w kolorze białym z firmy U S Polo Association, czyli z tej samej co kurtka. I to nie jest sweterek męski, może tak wyglądać, ale to jest sweterek damski, tylko taki oversize'owy. Zazwyczaj te marki miały takie sweterki bardziej dopasowane, przynajmniej pierwszy raz spotkałam się z takimi oversize'owymi i zamówiłam właśnie taki, o takim kroju w rozmiarze M. Skusiłam się też na ten sweterek, bo była na niego promocja, także za oryginalną cenę raczej bym go nie kupiła, a kupiłam go Kurczę, nie pamiętam dokładnych kwot, ale chyba za sto sześćdziesiąt złotych, a pierwotna cena to była chyba ponad trzysta, także trzysta bym za niego raczej nie dała. Za sto sześćdziesiąt jeszcze jest ok i jest to sto procent bawełna. Pewnie jak odejdę troszkę dalej, to będzie mnie prześwietlać. Może i nie. Wiecie, niekoniecznie do takiej spódniczki, ale do jeansów, nawet do dresów. Uważam, że ten sweterek będzie bardzo fajnie wyglądał, także ja jestem z niego zadowolona, bo ja lubię takie oversize'owe, oversize'owe rzeczy po domu, także naprawdę bardzo fajny sweterek, ale tak jak mówię, za oryginalną cenę bym go nie kupiła. Dobry materiał, bo jest to w stu procentach bawełna. Miałam Wam jeszcze pokazać kamizelkę, którą zamówiłam, ale do tej pory ona do mnie nie przyszła, więc podejrzewam, że przyjdzie później, jeszcze dzisiaj, bo dostałam es em es a, że przyjdzie dzisiaj. Natomiast będzie już pewnie bardzo ciemno i nie zdążę tego dograć, więc tą kamizelkę pokażę Wam w kolejnym haulu. Także mam nadzieję, że mimo tak małej ilości ubrań, którą Wam pokazałam, to ten filmik okaże się przydatny i że Wam się podobał, że podobały Wam się te cztery rzeczy, tak? Cztery rzeczy Wam pokazałam tylko, no mało. Ale w kolejnym haulu będzie na pewno dużo więcej, bo już dużo ubrań zamówiłam, chyba osiem par jeansów, w tym spodni, nie tylko jeansowe, ale też takie um, leginsy zmieszane z jeansami, to się chyba nazywa jegginsy, jakoś tak. E, także e, tego typu spodnie, jeansy różne będziemy mierzyć, będą kozaki, będą też kalosze, ubrania na wiosnę, buty na wiosnę. E, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki, pa pa!